Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Dzisiaj pokażemy kieszonkę WaterPocket. Jest to kieszonka na butelkę. Tak jak mamy tutaj na metce, model WaterPocket, kieszeń na butelkę w kolorze WZ93 Full Camo. Full Camo, o co chodzi? Chodzi o to, że te paski, które mamy tutaj dodatkowo z tyłu, są w kolorze kieszonki, bo występuje też wersja WZ, ona już jest wycofywana, więc niedługo już nie będzie dostępna. Jest zwykły WZ, wtedy te paski są w kolorze oliwkowym. Tutaj jest Full Camo, czyli ta nowsza wersja, Cordura 1000. Powiem tak, wszystkie produkty z Wisportu są szyte z Cordury 500, poza dwoma kolorami. Jest to RAL 6003, gdzie jest szyta 750 i WZ, który jest właśnie szyty z Cordury 1000. To polega to na tym, że te Cordury są tylko w tej gramaturze do kupienia, dlatego też Wisport szyje z tych dwóch licencjonowanych właśnie 1750. Więc czy kupią Państwo plecak w WZ, czy to będzie kieszonka, czy jakieś inne akcesoria, zawsze będzie ten 1000. Wymiary tej kieszonki to jest 19 na 9 na 9 cm. Tutaj mamy około tam 16 paru centymetrów, tutaj dodatkowe 3 ten kołnierz. Kieszonka generalnie pasuje na prawie wszystkie butelki 1,5 litrowe, czasami nawet i 2-litrowe, to już zależy, jak bardzo pękata ta butelka jest. Jeżeli jest podłużna, to jest wyższa niż grubsza, to na pewno też w tej kieszonce się nam zmieści. Z tyłu mamy właśnie system MOLLE, to jest jedyna możliwość zamocowania tej kieszonki, czy do plecaka, zasobnika, czy innych akcesorii. Właśnie przeplatając sobie te taśmy. Jeżeli nie mamy takiego systemu MOLLE gdzieś tam na zasobniku, czy na plecaku, nie musi być to plecak firmy Wisport, może być plecak z innej firmy, ale nie ma tego, no to też tej kieszonki no nie uda nam się zamocować, chyba że sobie ją na stałe przyszyjemy. Więc no, przed zakupem warto się upewnić, żeby ten system MOLLE właśnie był, żeby tą kieszonkę można było sobie zamocować. Jeszcze pokażę, jak ona wygląda. Tu mamy spód tej, jak widać, tej kieszonki. Jak widać, tu mamy taki wylocik spustowy. Jeżeli by nam się coś tam woda rozlała, to ona sobie spokojnie wycieknie, nie będzie nam tam tęchła. Jeżeli to będzie woda, to też samo się wysuszy. Jeżeli będą jakieś tam inne napoje ewentualnie, no to też trzeba będzie tą kieszonkę sobie umyć, bo samo to, że wyleci, też nam nie pomoże. Jak widać, o tak wygląda ta kieszonka, tu ten kołnierz, żadnych innych dodatkowych mocowań w środku nie ma. Jeżeli chcą Państwo zobaczyć tą kieszonkę w innym kolorze, czy to będzie jakiś jednolity, oliwkowy, czarny, czy jakiś inny kamuflaż, zapraszam do oglądania naszych innych filmów na YouTubie. Staramy się te wszystkie kieszonki tam właśnie pokazywać. Jeżeli chcą Państwo kupić taką kieszonkę, zapraszam do naszego sklepu. Link jest w opisie pod filmem. Tam właśnie można sobie taką kieszonkę zakupić na naszym sklepie lub ewentualnie szukać nas na Allegro pod loginem kupujesz. Tam też te kieszonki staramy się mieć w sprzedaży ciągłej. Jeżeli by się okazało, że takiej rzeczy aktualnie nie ma, bądź czy to na sklepie, czy na Allegro, wystarczy do nas napisać bok@kupujesz.pl, zapytać. Jeżeli tylko dostępne są u producenta, jesteśmy w stanie w przeciągu czasami nawet kilku godzin taką rzecz załatwić i do Państwa wysłać. Serdecznie dziękuję za oglądanie wideo pokazów, no i pozdrawiam.